Cześć, siemane, cześć siemaneczko, z tej strony Big Hard. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, mam takie konto w tu... <gasps> What? <laughs> Dobra. Dzisiaj może zrobimy sobie ojcz, ale ja, ale głośno. Co to? Mm. Wojan. Ściszymy sobie ustawienia. Dobra, teraz nic nie słychać wreszcie. To tak, gramy i jeżeli nie, nie będzie yy, nie powiem na końcu yy, pożegnania, to możecie się tego spodziewać, bo możliwe, że ten, że mi koniec y, miejsca wyłączy film i czasem tak właśnie to robi. Niech to. No. Nie mówiłem, żebyście zasubskrybowali mój kanał, a więc zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę z górą, łap kciuka w górę i zadrędajcie dzwoneczkiem, żeby być z każdym filmem na bieżąco. Wow. Wow. Teraz idę go coś. O nie, strzeli nam gola. No, niestety. Słuchajcie, może żeby dla bezpieczeństwa będę nagrywał pięć minut tylko ten film. Znowu. To będą chyba dwie rozgrywki. Rozgrywki. Ten gość to Sandy ma star power. What? No nie. Zgadłem? Tak, zgadłem. Dziesięć, dziesiąta moc. Ale Sandy nie myśl sobie, że, że ja nie mam dziesiątej mocy. Bo ja mam dziesiąte moce. Dynamike, po prostu uwielbiam Star Power do skakania. Po prostu uwielbiam ten Star, Star Power. Dobra, to tak. Wrzucam ten... Wrzucę na pewno ten film. I teraz może sobie zagramy nie na zadymie. Uf, prawie wyłączyłem film. Tylko na solo. Okej, to tak, wchodzimy na solówę.
I rozgrywamy. I wygrywamy to. Z wami na pewno wygram. Chociaż drugie miejsce. What? Chyba przegram. Nie, dobra, wygram. Tak myślę. A, umieraj. Zostaw mnie. Zostaw mnie. A. Dobra, do krzaczków. Mam słaby net. <gasps> Dobra, walczą. Jest. To moje. Teraz mnie nie rozpoznasz. Ha, ha, ha. I nie widać. I ja wygrałem z wami, tak! To wszystko dzięki wam. Może jednak sześć minut nakręcę. What? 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 Ile ja tego sobie narobiłem? What? Dobra, jeszcze jedną rozgrywkę. I to będzie chyba sześć minut. Trzy rozgrywki w jednym filmie. Brawo ja. Po prostu na serio brawo ja. Kiedyś to ja dwudziestominutowy film nagrałem, no nie? Chyba takiego długiego to by wam się nie chciało oglądać. Tyle minut. A ja przed chwilą sobie oglądałem Angry Birds dwa, no nie? I jest bardzo śmieszne. Koniec jest najśmieszniejszy. Nie będę wam zdradzał, jakie to było, bo jeszcze będziecie chcieli to obejrzeć i będziecie wszystko o tym wiedzieli. Ktoś mnie... Pat, ktoś mi ogląda mój mecz. Nie, zostaw mnie, Frank. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. <gasps> Uff, dobra. <gasps> Dobra, nie widać mnie. Uff. Dobra, do krzaków. No i nie widać. Czy ktoś tam... Dobra, wolałbym, żeby gdzieś się pojawił ten soczek. <gasps> Bi! Bi! Tam była Bi! Możecie sobie cofnąć film. O, widać ją. Biedronka Bi. Jest. Dobra, dobijamy. Dobijamy go. Dobijamy. Jest. Dobra, i uciekamy. Dobra, znikłem. I teraz się gdzieś tutaj schowam. Dobra, dajcie mi soczek wreszcie jakiś. Bij się z nią! Jej, wygrałem. To wszystko dzięki wam. Super, wygrywam wciąż. Dobra, to ja się żegnam. Pa.